Oddalona od większych aglomeracji miejskich miasteczko w stanie Colorado, leżące w okolicy gór skalistych, właśnie doświadczyło niesamowitego zdarzenia. Mieszkańcy miasta zdołali sfotografować coś, co można spokojnie nazwać podniebnym miastem materializującym się nad łańcuchem górskim. Pierwsze doniesienia o podniebnych miastach, bądź jak niektórzy sądzą portalach do innego świata, zaczęły napływać na początku tego roku. Najpierw pojawiły się doniesienia o dziwnych formacjach pojawiających się na niebie nad Chinami. Potem kolejne obserwacje miały miejsce m.in. w miejscowości Hastings, leżącej na południu Anglii. Obserwatorom z Kolorado udało się nawet wykonać kilka fotografii dziwnego obiektu oraz zgodzili się oni wypowiedzieć na temat tego, co zauważyli. Cytuję: Po spędzeniu kilku minut na dworze spojrzałem się na zachód w kierunku mgły pokrywającej wzgórza. Wtedy zobaczyłem jasne, niemalże oślepiające światło, które załzawiło mi oczy. Łzy dosłownie ściekały mi po twarzy. Dalej inny obserwator dodał, że niedługo po zrobieniu kilku zdjęć dziwny obiekt zdawał się rozpływać w powietrzu. Przez chwilę wyglądał przejrzyście, a gdy na chwilę przestałem patrzeć, już go tam nie było. Trudno orzec, czym tak naprawdę mogłaby być obserwacja z Colorado. Rozsądek podsuwa oczywiste rozwiązanie, że dziwne światło widziane przez obserwatorów było w jakimś sensie światłem słonecznym. Niestety panoramiczne zdjęcia tego obszaru zdecydowanie wykluczają tę możliwość, ponieważ słońce było po innej stronie horyzontu, a nadmiar złego było zasłonięte przez chmury. Oczywiście wydarzenia z Hastings, Chin i Colorado to fenomeny na miarę naszych czasów. Niezależnie od tego, ilu ludzi je zobaczy i ile pytań zostanie zadanych, środowiska naukowe decydują się te fakty ignorować. Może z braku wiedzy, a może z powodów bliżej nam nieznanych. W każdym razie tajemnicze miasta pozostaną z nami jeszcze długi czas, przynajmniej do momentu, gdy uzyskamy satysfakcjonujące wyjaśnienie.